Cześć, z tej strony Codziennie Lepszy, a to jest kolejny odcinek Daily360. Dzisiaj przychodzę do Was z takim prostym tipem, jak uzyskać większą motywację w kontekście robienia rzeczy trudnych i realizowania swoich zadań. Bardzo często jest tak, że brakuje nam pochwał i nagród, nie widzimy postępu w tym, co robimy, ponieważ jesteśmy zawaleni rzeczami do zrobienia. W momencie, kiedy odhaczamy jedną, to po prostu zabieramy się od razu za robienie drugiej. Te rzeczy, które realizujemy, bardzo często nie generują takich widocznych postępów, nie uzyskujemy żadnej nagrody. Tymczasem nagroda jest naturalnym motywatorem, który motywuje nie tylko ludzi, ale i zwierzęta. Jest to coś tak podstawowego i tak prostego, że aż to jest dziwne i aż to jest smutne, że tak mało osób z tego korzysta. Tylko gdybyśmy chcieli sobie dawać nagrodę w postaci, nie wiem, jakiejś pieniężnej, w postaci jakiejś materialnej, czy w postaci, nie wiem, wyjścia do restauracji za każde skreślone zadanie, no to musielibyśmy cały czas obdarowywać się ogromną liczbą nagród i nie starczyłoby nam czasu na pracę. Więc nie każda nagroda musi być duża, ale dla Twojego mózgu nagroda to jest pewnego rodzaju coś, co daje przyjemność. I jeżeli ktoś podszedłby i poklepałby cię po plecach i powiedział, że dobra robota, super, że zrobiłeś to, co miałeś zrobić, gratulacje, uzyskałeś fajny wynik, jesteś ok, jesteś dobry i tak dalej, to poczułbyś się fajnie. No niestety bardzo często jest tak, że nie mamy tej pochwały z zewnątrz, ale nikt nie powiedział i nic nie stoi na przeszkodzie, że nie możemy sobie tej pochwały dać sami. Bo uwaga, jeżeli sam się poklepiesz i powiesz sobie dobra robota, super, że to zrobiłem, cieszę się, że udało mi się to ogarnąć, to Twój mózg również zarejestruje przyjemność i ta pochwała zadziała dla niego jak nagroda. Wiem, że to brzmi jak coachingowy bełkot, ale zanim ocenisz, to po prostu wypróbuj. Ale nie wypróbuj raz, tylko zacznij to stosować przez tydzień, przez dwa. Zobaczysz, jak zmieni się Twoje podejście do realizowania działań, bo kiedy nauczysz się, że zyskujesz troszkę dopaminy, że zyskujesz fajne emocje po wykonaniu zadania, ponieważ sam się pochwaliłeś, to Twój mózg skojarzy robienie rzeczy, skreślanie zadań z listy jako coś przyjemnego, ponieważ po każdym skreśleniu zadania otrzymuje dopaminę, otrzymuje przyjemność, którą możesz dać sobie sam w takiej prostej formie poklepania się i powiedzenia sobie coś miłego. Przykładowo, żeby uzmysłowić Ci, jak to działa. W grach komputerowych zdobywa się cały czas poziomy, zdobywa się punkty, zdobywa się doświadczenie, zdobywa się przedmioty, przechodzi się na kolejne levele. To jest właśnie forma nagrody. My tą formę nagrody możemy oczywiście stosować w życiu jako właśnie grywalizację, możemy przyznawać sobie punkty, możemy te punkty zbierać, ustalić sobie jakieś poziomy nagród, wybierać to później na nagrody i tak dalej. To jest dużo zachodu, ale możemy również właśnie stosować to jako prostą formę pochwały samego siebie za to, że zrobiłem coś i super, udało mi się i tak dalej.
Taką formą pochwały może być też, jeżeli działasz w mediach społecznościowych, no to wrzucasz jakieś materiały do mediów społecznościowych, ludzie dają Ci łapki w górę, ludzie dają Ci serduszka i tak dalej. To też jest forma nagrody, to też jest forma jakiejś pochwały, tylko że to jest pochwała z zewnątrz. No, za każde działanie nie jesteśmy w stanie tak się chwalić, więc dlatego warto korzystać z tego samemu. I to jest taka porada na dzisiaj. A druga rzecz jeszcze, do której chciałbym się odnieść, nie zawsze musisz się chwalić za rezultat. Często możesz się pochwalić po to, żeby uzyskać większą motywację, szczególnie do rzeczy, do których nie możesz się zabrać. Możesz pochwalić się za samo podjęcie działania. Działa to w ten sposób, że kiedy nie mogę się zabrać za jakieś działanie, ale w końcu stwierdzę, dobra, biorę się, odkładam to, ale biorę się za to zadanie, to kiedy zacznę, mogę pochwalić się już od razu. Super, że zacząłem. Cieszę się, że zacząłem. Dobra robota, tak trzymaj. W tym momencie uzyskujesz już strzał za sam fakt, że zacząłeś. I pozostaje Ci tylko kontynuować, wykorzystać tą motywację jako napęd do tego, żeby to zadanie ukończyć i uzyskać kolejny strzał motywacji w formie pochwały. I to był kolejny odcinek z serii Daily360. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Widzimy się jutro w następnym materiale. Trzymaj się, hej!